To jest projekt, który zrobiłem i polatałem nim raz, bo to miał być bardzo tani dron. Jest bardzo tani i jest straszny. Tego kupiłem za 300-350 zł. Okazało się, że nie lata. Do tego ma pękniętą ramę. O. VTX ma wyrwane gniazdo, ale o tym wiedziałem. I jeszcze któryś z silników trochę mi grzechotał. Tutaj z kolei kupiłem kopię Apexa. Chciałem z tego zrobić Mr. Steele po taniości. Używany stack FTK, silniki 6S. Trzy porzucone projekty w każdym razie. A jako że mamy chip shortage, zrobimy z tego jednego fajnego drona. Dokładając coś, co mi tu przyszło. Mam nadzieję, że się zmieści. A, jeszcze kawusia. Na początek chciałbym pozyskać części, które włożę w tamtą ramę. Z tego drona wykorzystam ESC, bo po prostu nie mam obecnie innego. Tutaj jest też Mamba Flight Controller 405 MK2. On ma tylko dwa UARty. Ale tutaj mam jakąś lepszą Mambę. Nie pamiętam, co to było. Jest tu USB-C, jest tu na pewno Wi-Fi, więc definitywnie chcę ten Flight Controller. Po kolei. Jak to jest źle polutowane. Przy okazji już chyba wiem, czemu spadał. Tak to można lutownicę zasilać, nie? No, już rozgrzana, kto by pomyślał. 4 6S, 40 A na kanał. Mam nadzieję, że wystarczy. To temu już dziękujemy. Teraz chciałbym pozyskać Flight Controller. Z tego drona wezmę też chyba odbiornik, bo tu jest Express LRS. F405. No ale z Wi-Fi, fajniejszy. Tak w sumie to nie ma powodu, żeby tego odbiornika w ogóle stąd wylutowywać.
Jak sobie ładnie te kabelki pozawijałem. Tego projektu nie skończyłem przez dwa powody. Po pierwsze, okazało się, że tego feteka nie tak łatwo dołożyć OSD. Trzeba kombinować z UniFi Pro TBS-em, a ja nie chciałem. Po drugie, rama, którą kupiłem, ma tylko montaż 30x30, a to ESC jest 20x20. I kombinacje, podwyższanie, adapterki, przejścióweczki. To się przestał robić fajny, czysty build. No i mi to przeszkadza. 25 za długa, czyli 20 na stak wystarczy. Tego starczy, więc jedyna rzecz, której nie wiem, czy wystarczy, to kurwa. No braknie centymetra. Coś tu musi mieć dłuższy kabel. Nie no, tu to jest ze 3 centymetry.
No i wygląda na to, że polutowane. Teraz co powinienem zrobić, to <laughs> sprawdzić, czy to w ogóle ma ochotę się odpalić. Mamy tu losowy FC, losowy ESC z rozebranych dronów. Kamerkę, którą kupiłem używaną ze 3 miesiące temu, to znaczy nową, ale z drugiej ręki. VTX-a, <laughs> który też nie jest ze sklepu. No coś się może nie udać. Ściągnę śmigła. To ja bym może zaczął od kabelka USB. Co ja zrobiłem? Na trójce Smart Audio, na szóstce MSP. Nic. Nic. No bez jaj. <laughs> Dobra, zły kabelek. Gyro, MCU. Sprawdźmy, czy to działa. Jeszcze pewnie będę to teraz aktualizował. No, pod warunkiem, że właśnie się nie zajmie ogniem. Hej! <laughs> Jest obraz. Jest obraz. Do góry nogami. Ale jest. Głęboko osadzony w słupkach. Ale jest. Teraz jeszcze sprawdzę, czy przypadkiem nie jest to zbindowane z Light Radiem. <laughs> Jest. Pięknie. Sterowanie mam. Trochę trytytek i lecimy. I kamerę jeszcze odwrócę, żeby nie była do góry nogami. W czasie, kiedy tam drukuje mi się uchwyt na kamerę, spójrzmy na tego drona. Rama to klon Apexa. Silniki, co tu założyłem, to TOKA 2207.5 1700kV, czyli ma to latać na 6S. Flight controller mam 405 MK1 Up i ESC też od Daytony. To przypadek, bo po prostu te rzeczy wziąłem ze starych dronów.
VTX to chyba najdroższa część tego drona. Jednowatowy HD zero Freestyle i wziąłem Express LRS-a też ze starego drona. Śmigła to są watermelony Etixy S3. Kamera chyba jedyna, która jest dostępna w formacie mikro. Jest to kamera Runcama. Nawet nie znam modelu. Idę po płytki. No pewnie, że nie pasują. No i jak to mówią, nie ma problemu, którego nie da się rozwiązać odpowiednią ilością trytytek i w tym wypadku drukarką 3D. Jest, gotowy. Tu sobie tylko jeszcze jakoś muszę przymocować, żeby mi XT60 nie wpadało w śmigła. Uff, kamera przymocowana, z bólem serca. To jest definitywnie do wymiany. True X na HD zero na 6S. Czy już teraz mogę się nazywać prawdziwym droniarzem? Czy jeszcze nie? Pewnie i tak będzie latało to jak gówno. Chociaż z drugiej strony użyłem presetu z Betaflight 4.3. Zaraz się okaże, czy dobrego.
Telemetry recovered.
To ja uciekam.
Pchaj się pod domek, świetny pomysł. Quadem, który latasz pierwszy raz w życiu, no geniusz. No i pogoda jest jaka jest, więc co ja wylatałem? Dwa pakiety. Dron lata. Całkiem nieźle lata. Jest lekki. Sam waży 370 gramów. No z pakietem, z kamerą będzie to niewiele powyżej 600. Pidy nie są najlepsze, ale są stokowe z Betaflighta, to znaczy wgrany jest preset. Nawet to lata. Rejty skopiowałem sobie z Marka Piątki, bo dla mnie są rewelacyjne. Ile ten dron wyszedł? Jakbym miał to wszystko kupić na nowych częściach, rama 150, stack koło 300-400, najdroższy byłby VTX, który kosztuje 600, kamera 200, silniki w granicach 300, express LRS niecałą stówkę, śmigła niecałe 2000 zł. Czyli przez to, że ten VTX jest tak cholernie drogi, cena porównywalna do tego, co trzeba zapłacić za quada pod DJI. No fajnie, fajna, fajna przygoda, bo pozbierałem to z szuflady. Tylko ten VTX, musiałem go kupić. Reszta już i tak się walała. To teraz trzeba się chyba nauczyć pidować, co? Uuu, a tu jakie luzy. Uhuhu. Ktoś tej śrubki panu nie dokręcił. VTX przyszedł zablokowany na 200 mW, trzeba było go odblokować. Także jakbyście mieli jakieś pytania, to wszystko można znaleźć w sieci, ale jak chcecie, żebym nagrał film o tym, jak to na tym HD zero ogarnąć, do zrobienia. W tym odcinku to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego gumowych drzew. Hej!